Siema, siema, z tej strony Shadow. To jest już 10. odcinek, a z racji tego, że jest 10, w sumie wyszło przypadkowo, ale z racji tego, że on jest 10, to będzie dzisiaj trochę inaczej, bo będzie dzisiaj timelapse z budowania domku. Jeżeli nie wiecie, co to jest timelapse, to wam wyjaśnię. Timelapse to jest taki film, bo jakby budował to w normalnym filmie, trwałoby to chyba z 5 godzin. A tak to sobie przyspieszę ten fragment, gdzie buduję domek i z tego wyjdzie mniej. I będzie taki timelapse po prostu. No, więc gdzie jest moja skrzynia? Tu jest, dobra. Muszę odłożyć trochę itemów swoich do tej skrzyni. Będą mi zalegały. Tutaj w środku, no nie? Wszystkie włożyłem. No i wezmę sobie wszystkie te. I wezmę sobie jeszcze szkło. Tylko gdzie to szkło jest? Tutaj jeszcze trochę szkła jest. Całe szkło sobie wezmę. O. I tyle szkła, mam nadzieję, że mi wystarczy. I się jeszcze prześpię. Nie wiem, czy by nie zrobić jeszcze czarnego betonu. No dobra, zrobię jeszcze czarny beton. Dobra, to tutaj podkładam te rzeczy do budowy domku. A tutaj są te rzeczy, które miałem u siebie. I teraz tak. Będę musiał popłynąć tam, więc wezmę sobie mój ten strój do pływania. O ten. O, jak wygląda? No, taką butlę mam. I tu mam tlen. No i jest butla z tlenem. No i tak normalnie tracę powietrze. A teraz powietrza nie tracę. I takie bąbelki z siebie wydobywam. No i po co tu szedłem do tej wody? A otóż po to, żeby znaleźć ośmiornicę. Bo czarny barwnik pozyskuje się z ośmiornic. No i nie tylko z ośmiornic, bo jeszcze z tych czarnych kwiatków. Ale nie wiem, gdzie są, więc po prostu zrobię cięcie, poszukam tych ośmiornic. Okej, znalazłem trochę więcej tych ośmiornic tutaj.
Więc mogę trochę więcej tego z nich pozyskać. Bo tak, po co mi to? To jest coś takiego i z tego czegoś, z tego atramentu ich robi się barwnik. Tylko trudno jest je dojrzeć. Trudno jest w ogóle znaleźć te ośmiornice i ten barwnik. Więc z tym jest problem. No i trochę tych ośmiornic tu jest. Trochę sporo nawet. Tylko jakby się tych barwników robiło z 3, to by było trochę lepiej, bo takie latanie i zabijanie tych ośmiornic jest naprawdę wkurzające. No ale jest ich tu dużo, więc je pozabijam poza kamerą. Dobra, jestem już w swojej bazie. Wypiję sobie to. I mam tych barwników sporo. I jest tutaj trochę żwiru i piasku, które mogę wykorzystać na czarny cement, którego się trochę zrobiło. Nie jakoś super dużo, ale wystarczająco. Niepotrzebne nam aż tyle. Chyba że <laughs> nie takie ży. O, żwir się robi z bruku. Więc mogę sobie skruszyć 7 bruku. I dzięki temu sobie go... A nie muszę, bo jeszcze mam tam stak. To zrobię sobie jego... O. Nie mam tego barwnika. Dobra, schowam jeszcze sobie ten czarny barwnik i wezmę ten i zrobię jeszcze trochę tego. No, 3 staki tego muszę jeszcze przepalić, nie przepalić, tylko przerobić. Sobie hełm wezmę, założę z powrotem. I ja sobie to przerobię po prostu poza odcinkiem. Czyli przed chwilą. Teraz. W tej chwili. Za chwilę. <laughs> Nieważne. Po prostu teraz. Robię cięcie. Dobra, podczas kiedy tutaj będzie się beton przerabiać, będę robić ten domek. No. No i myślę, że już powoli zacznę to robić.
Dobra, przyszedłem już do domu, kwarcu nakopałem trochę dużo. No, w sumie to nie jest to dużo, ale sporo nawet go nakopałem. No i tyle.
No dobrze. Wróciłem po tym timelapsie, zbudowałem trochę. Oczywiście nie cały tych timelapsów to będzie chyba 3, więc i tak wam <laughs> nie chcę tego pokazywać. Ułamek i tak widzieliście. Ale będzie ciekawie. Się całe drewno to skończyło, które wykopałem w 9. odcinku, więc muszę pójść po jeszcze więcej. No i widzimy się na miejscu. Dobra, jestem już.
I znowu dwa staki pni sobie wyrąbię i będzie ok. Więc widzimy się, jak już to zrobię. Dobra. Wykopałem bardzo dużo lasu. Tyle lasu wykopałem i wykopałem 3 staki jednak, a nie dwa. No bo dwa to mi chyba nie wystarczyły. Więc tak. Ustawiłem sobie tutaj takie jakieś znaczniki czy drogowskazy, żeby wiedzieć, w którą stronę iść. Więc spotkamy się na miejscu i tam już kończę ten odcinek.